Komu podać, wycofuje tę piłkę, dobrze zrobił, jest jeszcze jedno dobre zagranie, Piwiński, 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 jest strzał, jest gol! Gol dla Polonii Poraj, ależ fantastycznie tą akcję rozegrali piłkarze z Poraja. Przegrywają, no i za chwilę może być groźnie, trochę nie opanowali tej piłki, ale jeszcze ruch, jest strzał na bramkę. No i to wszystko kończy się golem dla Ruchu Chorzów, a więc no dobrze rozpoczynają tą drugą połówkę, pięćdziesiąta trzecia minuta.
pięćdziesiątej trzeciej minucie Niebiescy doprowadzali do wyrównania autorem bramki grający z numerem dziewięćdziesiąt Saba G.
No fantastyczny tutaj rajd piłkarza Ruchu. No i właśnie mamy bramkę, ależ no, fatalnie można powiedzieć te Przygotował sobie piłkę. Zobaczymy, Marcin Kowalski, jest strzał, jest gol i mamy remis, pokonany Kamil.